Dobrze. Pracujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Próba mikrofonu. Działa wszystko? Ładna dynamika jest. Miałem pytanie. Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski, jestem trenerem. Jakiej kamery używam? To jest Canon Legira G25. Fantastyczny sprzęt. Jest mi trochę smutno, że ta kamera ma 180 stron instrukcji obsługi. Jest niewiarygodna. Ma dwie karty pamięci, tam różne rzeczy. No super jest. Dla mnie jest super. No, ja jej nie ogarniam. Dla mnie to jest turbo kamera. I ma 180 stron instrukcji obsługi. 180 stron. I sobie myślę, że nie ma w Polsce takiego środowiska, które by było w stanie zrobić taką kamerę. Jest mi z tego powodu trochę przykro. W ogóle uważam za sprzęty profesjonalne to tylko te sprzęty, znaczy profesjonalne, no, do takiego nawet YouTube'owania, o to mi chodzi, które mają wyprowadzone wyjście na mikrofon. Jeżeli kamera czy aparat ma oddzielne wyjście jack na mikrofon, to to jest coś, co ja szanuję, bo widzę, że to jest kamera z takim potencjałem, że można na przykład podłączyć mikrofon Vivanco, zwykły hipermarketowy, i tylko że on jest metalowy, jest bardzo ciężki, bardzo fajny. Ja go używam do szkoleń, do nagrywania. No, co on już przeszedł, to już jego, ale bardzo ładnie działa. Tu ma jakąś regulację, ciszej, głośniej, wyłączenie. No, to tyle. Zaczniemy dzisiaj materiał o dziennikarzach. Odłożę tylko słuchaweczki. Czyli zaczynamy raz jeszcze. Witam Państwa serdecznie raz jeszcze. Wczoraj umieściłem taki materiał o dziennikarzach i miałem dzisiaj drugą część już nagraną, ale powiem Państwu tak, że dzisiaj zobaczyłem coś, co mi po prostu zburzyło po prostu krew. Ale to dosłownie i muszę i chcę z Państwem tym się podzielić. Trzeba mieć, jakby to powiedzieć, świadomość odnośnie nazwania pewnych rzeczy. Że my mówimy bardzo często dziennikarze, dziennikarze Gazety Wyborczej, czy dziennikarze czegoś tam, czy dziennikarze Tygodnika Wędkarskiego. Załóżmy, bardzo lubię Tygodnik Wędkarski, a co? Czy dziennikarze, używamy w ogóle dziennikarze, czy dziennikarze z pisma Świat Motyli, czy dziennikarze, prawda? Mamy dziennikarzy. I są dziennikarze. I oni są nazywani, ale trzeba mieć świadomość, że dziennikarzy to jest może tak naprawdę 10-20%. 10-20%. Jest 10 do 20%. Natomiast generalnie reszta to nie są dziennikarze. Też nie ma co używać mocnych słów, ale trzeba sobie uświadomić, że reszta to są propagandyści. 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 I to jest po prostu, oni są pracownikami propagandyści. I to jest reszta.
Prawda? Czyli jest jakaś taka wierzchołek piramidy góry lodowej, tam dziennikarze, a reszta to są propagandyści. I teraz w sprawie zawodu dziennikarskiego dużo ludzi mówi, że powinno się odwołać studia dziennikarskie, bo każdy teraz jest dziennikarzem, każdy potrafi wziąć kamerę, nagrać filmik na YouTubie, nagrać, zrobić materiał jakiś radiowy czy inne rzeczy. Prawda to i nieprawda. Trzeba zastanowić się nad tym, co rozróżnia dziennikarza od propagandysty. Właśnie dziennikarz, proszę Państwa, on dąży do odkrycia i syntezowania przed państwem prawdy. Prawda? Jest prawda. Prawda. Natomiast propagandysta, on dąży do pewnych swoich celów, jakiekolwiek by one nawet podłe nie były. Czyli prawda dla propagandysty nie ma żadnego znaczenia. Prawda. A prawda nas wyzwoli. I to mówię całkiem poważnie w tej chwili. Prawda jest najważniejszą rzeczą, bo prawda nas wyzwala. A więc jeżeli będziemy znali prawdę, będziemy wyzwoleni, a więc przestaniemy być niewolnikami. I tu oto toczy się ten cały bój. O to, czy będziemy wolni, czy będziemy niewolnikami. Tak jak w Matrixie. To jest dokładnie ta sama historia. Czy chcemy być niewolnikami, czy nie. Propagandziści to są po prostu takie tuby sprawne propagandowe, które realizują zadania na obstalunek, czyli na przykład jest jakieś wydarzenie i oni dostają rano SMS-a, prawda? Na przykład winą wypadku był błąd maszynisty. Pozostaje do ustalenia, kto maszynistę zmusił do zatrzymania się na tym przystanku. Czy winą wypadku był błąd pilota? Pozostaje do ustalenia, kto wywierał nacisk na pilota. Czyli zobaczcie, winą wypadku jest błąd pilota, twierdzi propagandzista. Pozostaje do ustalenia, czyli wszystko jest ustalone. To jest niesamowite semantycznie. Pozostaje do ustalenia, kto, bo wiadomo, że ktoś wywierał nacisk. Kto wywierał nacisk na pilotów? A kto mógł wywierać nacisk, jeżeli był tam, załóżmy, generał, pułkownik i kapral. Załóżmy. No to kto mógł wywierać? Kapral? Mówił, lądujcie, czy zatrzymujcie się. Niesamowite. Propagandziści działają właśnie w sferze nieprawdy syntaktycznej, semantycznej i pragmatycznej. I mieszanie w ogóle dziennikarstwa prawdziwego z tym, co my w większości widzimy, I nazywanie dziennikarzami funkcjonariuszy propagandowych to jest dokładnie takie samo, jakby nazywać doktora Mengele lekarzem. Zobaczcie, że mówimy doktor Mengele, czyli jednak doktor, czyli poczciwy taki gość z Niemiec z taką teczuszką, doktor Mengele. No oczywiście to pewnie dotyczy jego doktoratu, który miał. Albo na przykład może dotyczyć to, że uważamy go mimo wszystko za doktora. Albo zobaczcie, że miał biały kitel i stetoskop i ciśnieniomierz i go używał. Zobaczcie, że mówimy doktor Mengele, nie mówimy tam Fritz Mengele, czy jak on tam się nazywał, Hans Mengele, czy mówimy zbrodniarz Mengele. Tak samo tutaj mówimy bardzo często o propagandystach. Dziennikarz takiego na przykład Świata Motyli, nie wiem, czy Świat Motyli nie istnieje, żebym czasem kogoś nie skrzywdził, ale wiecie, o co mi chodzi. Świat Motyli 24. I teraz dziennikarz Świata Motyli 24 to coś tam. Oni nie mają nic wspólnego z dziennikarstwem. No to znaczy mają dokładnie tyle wspólnego z dziennikarstwem, ile doktor Mengele z leczeniem ludzi. To jest dokładnie to samo. Ale studia skończyli razem, gdzieś tam coś zrobili razem, chodzą w kitlach, mają stetoskopy i dlatego są podobni do lekarzy. I ci siedzą przed mikrofonami, coś robią, ale tak naprawdę nie mają nic wspólnego z dziennikarstwem. Istotą dziennikarstwa jest ciągłe, permanentne dochodzenie do prawdy, ponieważ prawda jest wyzwalająca. Za to płacimy dziennikarzom, żeby oni dochodzili do prawdy. Może nie mamy my na to czasu, ale oni siedzą w redakcjach, wyzwaniają. Oczywiście toczy się ogromna wojna o to, czy będziemy, czy będziecie państwo, czy my będziemy wszyscy niewolnikami, czy będziemy ludźmi wolnymi. A zło nie śpi. Więc zło ma bardzo dużo takich ludzi, propagandystów, którzy uważają siebie za ludzi słabych generalnie, za ludzi marnych. To też nie można potępiać ludzi, którzy są propagandystami. Trzeba pamiętać, że zło, że wybiera sobie takich ludzi, którzy uważają się za nikogo, za śmieci. I są ludzie, którzy niezależnie od swojej wartości uważają się za bardzo mało wartościowych, za śmieci generalnie, za jakieś odpadki. I nagle przychodzi ktoś, kto mówi, jesteś świetny, jesteś to, możesz, patrz, jaki masz wpływ, jaką masz oglądalność. I taki człowiek za akceptację, albo też często ze strachu, zrobi wszystko. Wracając do studiów, wydaje mi się, że studia dziennikarskie w tej chwili powinny być utrzymane, a nawet jeszcze, powiedziałbym, podniesiony poziom. Ze względu na to, że moim zdaniem studia dziennikarskie powinny w 50% zajmować się prasą, radiem, telewizją, internetem, historią dziennikarstwa, a w 50% powinny zajmować się moralnością i negocjacjami. Dziennikarz powinien być przede wszystkim moralny. Lekarz to jest przede wszystkim nie ten, kto skończył doktor Mengele, który skończył dyplom, tylko ten, który ma przysięgę Hipokratesa w sercu i leczy.
Prawda? Dziennikarzem jest dziennikarz, a nie Goebbels na przykład, który tam kłamał, kłamał, kłamał i mówił, że 1000 razy powtórzone kłamstwo. Więc właśnie trzeba pamiętać, że ci, których widzimy, to w większości przypadków są funkcjonariusze. I powiem Państwu teraz, co mi się zburzyło krew. Strasznie, niesamowicie. Mam kawałek prasy dzisiejszej. Była awantura w kiosku, bo nie chciałem kupić w saloniku prasowym tego medium. I powiedziałem, sfotografuję. A pani o takiej aparycji starej ubeczki wyrwała mi gazetę z ręki i powiedziała, nie będzie pan fotografował. Więc ja powiedziałem, to ja kupię. Zgodziła się, kupiłem, po czym wyrwałem ten fragment, na którym mi zależy, resztę porwałem do kosza i <laughs> wyszedłem. No co? Toczy się teraz batalia o to, o duszę młodych kobiet, tak? O duszę młodych kobiet, które się po prostu zatruwa różnymi rzeczami, ponieważ jeżeli ktoś nie ma poukładane dobrze w głowie i do końca dobrze, to znaczy, że ma poukładane niedobrze. Jeżeli coś nie jest do końca dobre, jest złe. Jeżeli coś nie jest do końca uporządkowane, jest nieuporządkowane. Jeżeli coś nie jest do końca szlachetne, jest nieszlachetne. Jeżeli nie jest coś do końca mądre, jest niemądre. I teraz dużo z nas, bardzo wielu z nas, nie ma do końca uporządkowanych pewnych rzeczy. I toczy się batalia o duszę i serca tych ludzi w sposób taki okrutny. I teraz powstało, bo rozumiecie Państwo, nie jest problemem dla naszego kraju to, że we Francji jest kwota wolna od podatku 14 700 zł, a w Polsce 14 350 zł, a w Polsce 700 zł. Jesteśmy w tej samej Europie. To nie jest problemem. Problemem jest to, żeby Polki mogły swobodnie zabijać dzieci, kiedy na przykład jakaś celebrytka opowiadała o tym, że miała dziecko, pewnie znikąd no, przecież, i miała za małe mieszkanie, miała dużo książek i nagle powiedziała, a pojadę je zabić do Czech. I mówi, i tam zabiłam i wróciłam i to jest takie fajne. A inne celebrytki mówiły, o Boże, jakie to jest fajne. Więc najpierw plaster na ramię, a potem generalnie, no jak się już ten plaster coś tam nie zadziała jak trzeba, no to po prostu zabić. I teraz zobaczcie Państwo. Jeżeli celebrytka opowiada o tym, że zabiła własne dziecko, jest celebrytką. Jeżeli ja bym włożył do butelki plastikowej, do słoja plastikowego, na przykład pieska, Jorka, z taką kokardą, z takimi oczkami, zakręcił denko i przez tą szyjkę wąską w butelce, wyobraźcie sobie słój, wyrywał go żywcem za pomocą szczypiec. Wyrywał, wyrywał, po kawałku tam wyrwałbym mu łapkę, on by tam wił się, skowytał, po czym bym na przykład powiedział, nie chcę wyjść główka, wziąłbym takie szczypce, włożył i zmiażdżył mu tę główkę i wyrywał mu tę główkę z kręgosłupem, a potem łapki, to byłbym ogłoszony patostreamerem, I po prostu na pewno by odbył się proces, jeden, drugi, no to by się nie odbyło lekko. Morderca piesków i tak dalej. Przecież my kochamy pieski. Jeżeli kobieta opowiada o tym, że pojechała i zabiła własne dziecko, jest celebrytką. Mamy zupełne obrócenie w tej chwili pojęć. Trzeba mieć to na uwadze, że w tej chwili co nienormalne staje się normalne, a to co normalne staje się nienormalne. Bo przede wszystkim pierwszą rzeczą niewolnika jest to, że niewolnik ma obrócone wszystkie pojęcia. Prawdę, nieprawdę, dobro, zło, wolność, niewolę. Rozumiecie Państwo? Jeżeli nie wiecie, co jest dobrem, a co złem, co jest prawdą, a co nieprawdą, a co jest wolnością, a co niewolą, to będziemy wszyscy tkwić w niewoli obok zła, obok nieprawdy, przekonani, że jesteśmy wolni, ponieważ mamy pewne atrybuty wolności. A to nieprawda. I teraz kupiłem dzisiejszą gazetę. Gazeta jest w koszu. I zobaczcie, co się dzieje. Przeczytam Państwu fragment. Powstała, o, jest podana infolinia, że powstała jakaś firma, która ma ułatwić zabijanie dzieci za granicą. Czyli jak w Polsce jest taki, że nie bardzo, że nie można ich tak łatwo zabić, no celebrytka se poradzi, ale trzeba jechać się zabić za granicą. To jak ktoś chce, jakaś kobieta zabić je za granicą, no to firma wszystko ułatwi. Zobaczcie, nie ma firmy, która ułatwia w ten sposób, że jak kobieta się zgłodzi, to cała Polska i podaje się telefony na pierwszej stronie gazet. Kobieto, poradź się psychologa, na przykład zrobimy ci pierwsze zdjęcie USG swojego dziecka, oprawimy w ramkę, damy ci, wspomożemy ci, dostaniesz kurs młodej matki, wspaniale wydany multimedialnie, ale też książkowo, żeś mogła zrobić. Przejdziesz przez 9 miesięcy, przez 9 szkoleń adaptacyjnych, tak, a na końcu pomożemy ci rodzić. <laughs> Nie, pomożemy ci zabić, ponieważ wiadomo, że jeżeli kobieta zabije własne dziecko, to jest to ten sam mechanizm, w jakim, pamiętacie, jak kiedyś mówiło się, że Hitlerjugend robili taką rzecz, kazali zaprzyjaźnić się dziecku z psem, chłopakowi na przykład, zwykle chłopakowi, a potem kazali tego psa zabić. Jaką większą więź znacie, normalną, zdrową więź między młodym chłopakiem a jego psem? Ja nie mówię o chorej więzi, kiedy siedzi York na poduszce jakiejś tam i patrzy i wjada polędwicę z łososia. Nie chodzi mi o taką chorą więź, jaką miały na przykład, nie wiem, Brigitte Bardot czy Violetta Villas. Z całym szacunkiem, bo uważam, że to wielka artystka, Violetta Villas, naprawdę. Chociaż te kobiety zainteresowane psami w taki chory sposób zwykle były słabymi mamami, takimi mało troskliwymi troszkę. A różnie to było. No więc chodzi mi o taką prawdziwą więź. Zobaczcie, jeżeli młody chłopak zaprzyjaźni się z psem, I potem musi go zabić. To już nic w jego życiu nie jest takie same. Jeżeli młoda matka zabije swoje dziecko, to nawet jak potem tego żałuje, nic w niej już nie jest to samo. Ma zawsze poczucie winy. To są potworne odczucia. No, zabijać własne dziecko, zabić własnego psa. Ja pamiętam, jak o tym słyszałem, że Hitlerjugend kazali zabijać psy, z którym się przedtem zaprzyjaźnili, to pomyślałem sobie, Boże, jakie to potworne. No ale czym to jest Hitlerjugend było? I powstała firma, która pomaga wyjechać za granicę i zabić dziecko. I teraz zobaczcie, jaki jest napisany a propos wczorajszego materiału. Środowiska kobiece są podzielone. Bardziej niż pomocy w aborcji za granicą potrzebujemy liberalizacji prawa. I to jest przykład absolutnie genialny. Zajmiemy się tym semantycznie. Czym jest środowisko? Środowisko, proszę Państwa, jest czymś, co może i powinno wygłaszać opinię i jest reprezentatywne dla danej grupy. Na przykład, jak powiem, ale proszę Państwa, ten Zenek, to on jest krótkofalowcem, on siedzi na pomostówce teraz, ma tam taką radyjko, takie tam kombinuje, takie CB radio, coś tamtego. I on uważa, że pasmo 5 MHz w Polsce powinno być dopuszczone. To powiecie, no fajnie, że tak uważa. Jakiś gostek na pomostówce. Ale jak powiem, proszę Państwa, witam serdecznie. Środowisko krótkofalowców w Polsce jest podzielone. Część krótkofalowców uważa, że powinno być rozszerzone pasmo 5 MHz. Część natomiast uważa, że powinniśmy skoncentrować się na paśmie 7 MHz i to pasmo powinno być rozszerzone, mieć rozszerzony dostęp dla krótkofalowców. To zobaczcie, brzmi to zupełnie inaczej. To nie jest jakiś Zenek, z całym szacunkiem dla imienia, czy Henio z Bagien, tylko to jest środowisko, czyli ktoś, kto... Środowiska są zwykle opiniotwórcze, są skoncentrowane, są mądre. I to środowisko mówi, czyli ma prawo, a nawet obowiązek wygłaszać opinię. Tego oczekujemy. Mówi, że powinno być to i to. I krótkofalowiec nie myśli sobie, a co z pasmem 160 metrów? Bo wie, że to jest najważniejsze zagadnienie dla środowiska krótkofalowców. Więc krótkofalowiec nie pyta, a pasmo takie? Nie, bo środowisko uważa, że to i to pasmo. I teraz spójrzcie. Środowisko kobiece w Polsce, środowiska kobiece w Polsce są podzielone. Czyli są podzielone. Bardziej niż pomocy w aborcji za granicą, czyli wyjeżdżamy i tam zabijamy dziecko. Nie wiem, jak to nawet narysować. Narysuję wiadro może, co?
Bardziej niż pomocy do zabijania dzieci za granicą, potrzebujemy liberalizacji prawa. Czyli zobaczcie, jakie jest fajne. Liberalizacja, czyli to jest odniesienie się, że prawo jest opresyjne. Na przykład prawo podatkowe powinno być bardziej liberalne. Czyli zobaczcie, fajniejsze. Powinno być bardziej liberalne prawo o dostępie do broni, czyli takie, które umożliwia dostęp. I tutaj prawo powinno być liberalizacja prawa, czyli bardziej przyjazne dla obywatela powinno być to prawo. Czyli powinno łatwiej umożliwiać zabijanie. Zobaczcie, wszystkie terminy są obrócone. I teraz młoda dziewczyna w korpo, która przyjechała skądś tam, nie wiem, z Łosic, którą wychowała samotnie matka i która nie ma poukładane w głowie tak do końca dobrze i która się dowiedziała wczoraj, że jest w ciąży i chłopak jej powiedział, no nie wiem, co z tym teraz zrobisz, bo są takie artefakty. Trafia na propagandystę, który pisze, środowiska są podzielone i nie ma powiedzianego, proszę Państwa, środowiska w Polsce są podzielone. Oprócz nurtu pro-life, który to jest 68% kobiet, które uważa, że powinno się chronić życie za wszelką cenę. Reszta środowiska, które ma bardziej takie luźniejsze do tego jakby podejście, dzieli się na środowisko aborcjonistów, dzieli się na tych, którzy uważają, że powinno być ułatwione wyjeżdżanie w celem dokonania aborcji za granicę oraz albo liberalizacja prawa. I teraz ta kobieta by się z tego dowiedziała, że pro-life to jest 68% kobiet w Polsce. I powiedziałaby, no tak, no tak, 68% kobiet w Polsce jest pro-life. No tak. A teraz, jeżeli jest w stresie i widzi tunelowo, czyli nic nie widzi, czyli widzi jeden punkt, Boże, moja matka się dowie, Boże, miałem awansować, Boże, co zrobić? Jeszcze półbierze, jak mówi Boże, bo Pan Bóg jej może pomoże, jeżeli się modli. To ona widzi, że, posłuchajcie jeszcze raz, środowiska kobiece w Polsce są podzielone, czyli są tylko dwa środowiska w Polsce. Nie ma tych, które kochają dzieci, które chcą mieć rodziny, które, tak jak pewna kobieta, którą znam, a której może rodziną będę za jakiś czas, ma 5 dzieci. Boże, jakie tam jest szczęście, tam może się kłócą, może czasami się nie rozumieją, może coś, ale ma 5 dzieci i nie zamieniłaby tego na nic innego. Po prostu to jest największe jej szczęście życia. Mówi, to mi się w życiu nie udało, praca czasami była kiepska, ale wy jesteście moim największym szczęściem. To nie. Środowiska kobiece są podzielone bardziej niż pomocy w aborcji, czyli kobiety potrzebują pomocy w aborcji za granicą, potrzebujemy liberalizacji prawa. Liberalizacji, nie rozluźnienia.
Liberalizacji. I to jest właśnie to. To jest akurat genialny przykład takiego sytuacji, w której ktoś nie jest lekarzem, tylko doktorem Mengele. Nie jest dziennikarzem, tylko jest propagandystą, czyli dla niego prawda jest artefaktem i nie ma żadnego znaczenia. I nie mamy my prawa dowiedzieć się, jaka jest prawda. Nie mamy prawa, ponieważ prawda ma moc wyzwalającą, a my nie mamy prawa być wyzwoleni. Mamy być niewolnikami, bo takie jest nasze powołanie, cel i tak to jest zrobione. Komputer się aktualizuje. Proszę Państwa, widzę, że zostało mi 4 minuty baterii. Następny materiał będzie recenzją z pewnego filmu odniesionym właśnie do tych materiałów. To smutne, że taka młoda dziewczyna z Łosic, która nie ma poukładane w głowie jeszcze, ponieważ żeby mieć poukładane w głowie, to trzeba naprawdę pracować nad tym, trafia na taki artefakt prasowy, który jej burzy świadomość i obraz otaczającego świata. To smutne. To strasznie smutne. To bardzo smutne. No naprawdę to bardzo smutne. Dlatego uważam, że praca dziennikarza jest ogromną pracą, ale nie możemy mylić dziennikarzy z propagandystami, podobnie jak nie możemy mylić lekarzy z doktorem Mengele. Propagandyści to są tacy doktorzy Mengele. Oni nie zwracają uwagi na dobro pacjenta, na nic nie zwracają, po prostu muszą zbadać pojemność czaszki cygana. A więc otrują go zastrzykiem, wypreparują, powiedzą 730 ml. To było istotne, takie było zlecenie. Berlin tak kazał zrobić takie badania, zrobił i już, to jest najistotniejsze. Bardzo smutne. Ale to właśnie, jakby to już kończąc, nie ma wolności bez walki o tą wolność. Jeżeli nie będziemy walczyć, to jesteśmy zdani właśnie na takie ciągłe, permanentne, jątrzące ataki. A jeżeli będziemy walczyć, to mamy szansę, że będziemy wolni. Ponieważ, jak to zawsze Państwu powtarzam, zło się ma nas bać. Zło ma nas się bać. A wtedy, kiedy zło nas będzie się bało, mamy szansę, żeby być może kiedyś, może być może na krótką chwilę, może na mgnienie, wyrwać się i być wolnymi. I tej wolności Państwu, czy dłuższej, czy krótszej, czy będącej Państwa całym życiem, serdecznie Państwu życzę. Wszystkiego dobrego.